Jak najbardziej poświęcałby jej o wiele więcej czasu, oczywiście poza w czasie, w którym nie poświęcałby pracy, nie poświęcałby obowiązkom domowym, jak oczywiście godzinnym dojazdom środkami publicznego transportu, bardzo chętnie asekurował swojej małżonce w realizacji jej pasji, oglądanie seriali, etc., etc. Pod warunkiem, iż wizje twórców science fiction stałyby się prawdą i klonowanie ludzi weszło do powszechnego użytku. Na pewno jednak i bez tych nowinek technicznych małżeństwo miałoby wystarczającą ilość czasu dla zadzierzgania własnych więzi, gdyby pozwana nie marnowała go na awantury. Jak zresztą swoją drogą całkiem możliwe, iż wyjaśnia to, czym zajmowała się pozwana w momencie, kiedy mój klient pracował. Całkiem możliwe, że w tym samym czasie ustalała całą listę zarzutów w porządku alfabetycznym. Przeprowadzała pierwszą, drugą, trzecią próbę, później próbę generalną głównego wystąpienia przy akompaniamencie tłukących się talerzy. To są jednak tylko moje domysły. Faktem natomiast jest, iż świadkowie jednogłośnie zeznali, iż bardzo często dochodziły ich odgłosy kłótni z mieszkania powoda oraz pozwanej i z reguły prowodyrką ich była właśnie pozwana, przy czym zachowała się ona o wiele bardziej wulgarnie i agresywnie od mojego klienta.